Siemanko, witam was bardzo serdecznie na kanale Enchanta. Na świeżo co odpalonej edycji polatamy sobie dzisiaj po eventach, gildiach, porozdajemy jakieś nagrody i tak dalej, i tak dalej. A jak już o nagrodach mowa, to mam dla was konkurs na dwie rangi mag. Jedyne co musicie zrobić, to napisać nick z gry w komentarzu. No i dodatkowo na Discordzie Enchanta trwa aktualnie event na najlepszy klip z serwera. <laughs> I aktualnie jest losowanie jeszcze gildii. Na, na Discordzie trwa event na najlepszy klip z serwera. Jak macie jakiś klip z dobrą akcją, z zabawną akcją em, lub z czymkolwiek, co nadaje się na takiego klipa, to wysyłajcie swoje klipy na mail podany w ogłoszeniu. No a my przechodzimy do odcinka. Jesteśmy aktualnie w Fukushimie. Jak widzicie, tutaj cały czas jest klepa, jest już dość późna godzina, a cały czas tutaj się biją ludzie, tak więc no, jeżeli ktoś szuka, szuka klepy, to w Fukushimie zawsze klepę znajdziecie. Ogólnie też planuję zrobić taki filmik wywiady z liderami, tak więc jeżeli macie jakieś fajne gildie, fajnych liderów, to możecie pisać tagi w komentarzu. No, a może kogoś wybierzemy właśnie z tych komentarzy, no i taki wywiad z liderem, albo właśnie, właśnie z gildią się przeprowadzi w następnym odcinku. Aktualnie też powinien chyba być event, um, event Zabij Admina z podziemną skrzynką, tak więc zobaczymy, tepniemy się tam. Wydaje mi się, że Wristing to powinien prowadzić um, z Falsunem, tak więc zaraz się tam tepniemy i zobaczymy, co tam się dzieje. No i tepniemy się może na jakieś gildie, zobaczymy, czy tutaj um, topowe gildie z aktywności mają jakieś dobre kuboidy już pobudowane i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tepnijmy się, tepnijmy się właśnie do Wristinga. Już tutaj jesteśmy na evencie Zabij Admina, dodatkowo tutaj admin broni em, skrzynki, która jest na środku. <laughs> Tutaj mamy niesamowitą klepę gildia ekipa z kretami. Dodatkowo tu jeszcze chyba jakieś ameny widziałem. Tak więc yy, no tutaj dzieje się niezła jadka generalnie rzecz biorąc. To jakiś kret nawet kopie na sześć trzy trzy. Nie wiem, czy oni kopią, kopią jakąś ucieczkę, czy, czy co. Ale tutaj u góry, <laughs> co tu się dzieje? Gildia Amen się skupuje. Tepnili, tepnęli chyba całą gildię. <laughs> Tak więc nieźle. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Gildia Hamy jeszcze jest. Gildia Hamy mają chyba sojusz z Amenami. Tak więc no niezła, niezła generalnie klepa. Nie wiem, czy na takich eventach ukryte tagi gildii nie, gildijne nie powinny być. Żeby można było widzieć tylko swoją gildię na przykład. Ponieważ tutaj gildia Amen z Hamami się sojuszuje, no i tutaj gildia Kret. No nie ma za bardzo generalnie szans, chyba że Krety by kogoś tepnęły. Tutaj ekipa Alanuś chyba ucieka, albo kogoś tepa, albo się repa. <laughs> No i tutaj, no właśnie, taki Amen. A nie, zobaczcie, tutaj Krety biją Amena jakiegoś.
No nie wiem, nie wiem. Możecie napisać w komentarzu albo na kanale propozycje na Discordzie, co sądzicie oczywiście, jakie zmiany dodać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj ekipa ucieka. Ekipa ma chyba sojusz z kretami, a Ameny z Hamami. Kimkolwiek gildia Hami jest. Nie do końca kojarzę. Wristinga chyba nie ma, tak więc Wristing już chyba raczej padł. Mm, tak, Wristing tu siedzi na Vanishu, tak więc Wristing już padł niestety. Em, tepnijmy się może... Tepnijmy się może na jakąś gildię, albo może zobaczymy na sumo, co tam się dzieje. No i później tepniemy się na jakąś gildię. No i dobra, znajdujemy się aktualnie na evencie sumo. No i tu jak widzicie te tagi gil-, gildyjne są już, yy, jakby zablokowane, są niewidoczne. No i może właśnie na typu właśnie tych event, na evencie generator, albo właśnie na tym evencie, co był przed chwilą w tych podziemiach, em, żeby było lepiej, żeby te tagi gildyjne również były em, zabronione, żeby nikt się za bardzo nie mógł sojuszować, żeby aż tak wielkiej przewagi tu nie robiło. Em, no nie wiem, to się oczywiście przemyśli. Na sumo, jak widzicie, klasyczek, tutaj każdy się bije, aktualnie też startuje event za dwie minuty. No i chciałbym jeszcze ogólnie przypomnieć, ponieważ nie każdy o tym wie, ale w planie edycji na stronie lub na Discordzie em, macie różnego rodzaju eventy typu klatki, karaoke, O X i tak dalej, i tak dalej. Zaraz evencik się zacznie, no i zobaczymy, kto to wygra, kto to wygra. My może tepniemy się teraz na kilka gildii, zobaczymy, jak te gildie na chwilę obecną wyglądają. Em, no i dobra, ja znajdę tylko jakieś gildie, no i zaraz się słyszymy. Dobra, znajdujemy się aktualnie na gildii F F L. Przed chwilą, dosłownie tutaj się jeszcze biło sporo osób. Teraz prawdopodobnie wszyscy poszli na sumo, ponieważ na sumo mamy aktualnie pięćdziesiąt dwie osoby. No ale tutaj jak widzicie mamy czystą fosę, em, bez ani jednego daszku, tak więc spoko kuboid, aby się tutaj pobić. Em, tak jak mówię, przed chwilą była tu niesamowita klepa, na chwilę obecną raczej każdy jest na sumo, no ale kto wie, tutaj możliwe, że ktoś wróci. Koordynaty to dziewięćset trzydzieści na sześćset, jakby ktoś chciał się pobić na bardzo fajnym kuboidzie. My się tepniemy tutaj na dół, rozdamy kilka kluczy. Mm, tutaj mamy w kuboidzie jednego gracza, e, wyłączymy Vanisha, zobaczymy, czy on mnie zobaczy, czy on stoi na awku. Damy mu dwa klucze, <laughs> zobaczymy, czy złapie, złapał. Em, no i tepniemy się jeszcze na dół. Em, nie będę wam tutaj pokazywał, jak przechodzę przez ściany, ponieważ nie wiem, czy oni mają jakieś zabezpieczenia, czy nie. Nie chcę im tego oczywiście popsuć. Tutaj na awku ktoś kopie i tutaj na dole są, y, są osoby, tak więc G M zero. Em, tutaj mamy gracza. Trzymaj dwa klucze dla ciebie. Proszę ciebie. I tutaj Writech. Kto wie, może ktoś kopał tą fosę. Dla Writecha damy też trzy klucze. Bardzo fajny kuboid, tak więc no takie fosy oczywiście lubimy bardzo, ale to bardzo. No i tepniemy się teraz może na kolejny kuboid. Tutaj sobie zapisałem. Em, będzie to gildia MILF.
Dobra, znajdujemy się aktualnie na gildii MILF, tutaj kordy, kordy czterysta sześćdziesiąt na minus siedemset trzydzieści, tak więc niedaleko sumo. E, wybrałem tę gildię, ponieważ tutaj również mamy dość spoko fosę, gdzie możemy oczywiście kogoś zabić. E, no i tepniemy się na dół. Event sumo aktualnie się powoli kończy, tak więc e, niedługo ta klepa na kuboidy wróci. No i możliwe, że kogoś spotkamy tutaj jeszcze. Tepniemy się tutaj na dół. Um, no i zobaczymy, zobaczmy, czy ktoś tu w ogóle, czy kogoś w ogóle tutaj znajdziemy. Możliwe, że, um, że nie. Tutaj widzę, że oni mają strasznie tutaj um, kuboid pod T N T już przygotowany. Um, tepniemy się... O kurczę, gdzie ja wpadłem? Um, tepniemy się tutaj. O, do gracza. Um, on ma chyba incognito, więc damy mu cztery klucze. Albo to jest taki nick, nie wiem. Um, jak taki nick ma, no to <laughs> nie potrzebuję incognito. Trzymaj cztery klucze, to dla ciebie. Przejdźmy jeszcze przez ich kuboid. Um, wydaje mi się, że nie, nie, nie obrażą się, jak im to pokażę, jak to pokażę na filmie. Raczej tutaj nie ma, nie ma co za bardzo tutaj z, z im zniszczyć. Um, wydaje mi się, że tutaj jest kuboid przygotowywany już pod T N T stricte, um, ponieważ tutaj będą te safe roomy, tutaj jakieś tabliczki, guziki i tak dalej, i tak dalej. Um, o właśnie, tutaj budują nawet. Damy im też po parę kluczy. Witam, dzień dobry. Witam panów budowniczych. Witam pana Hislawa. Masz trzy klucze. I witam pana na incognito. Dla pana też cztery klucze. Tutaj powodzenia oczywiście w budowaniu. Um, tutaj górnik, gracza edukacji. I tutaj jeszcze mamy dwóch graczy. I nawet Wiecha tu jest. Wiecha chyba kogoś tutaj sprawdza. Um, <laughs> tak więc tepnijmy się tutaj do nich też i damy im też klucza jakiegoś. Witam pana serdecznie. Halo, dzień dobry, czy pan mnie zauważy? Pan mnie chyba nie widzi. O, teraz mnie pan zauważył. Trzymaj dwa klucze. No i tyle. To jest gildia... O kurczę, tu... Nie, chyba raczej nikt się nie obrazi. Nie ma kordów za bardzo, więc... Chyba nikt się raczej nie obrazi, że im to pokazałem. Co oni tutaj mają? Mogę to otwierać? Mogę, tu nic nie ma i tak, to... A, nieważne. O, <laughs> o, tu ile górników, proszę ciebie. Nie mogę ich otwierać, szkoda. No i dobra, w tym miejscu kończymy odcinek. Polataliśmy sobie po eventach, po gildiach, zobaczyliśmy, jak to jest. Um, przypominam oczywiście o konkursie na rangę M A C, piszcie niki w komentarzu. Dodatkowo event na najlepszy klip z Enchanta w, na ogłoszeniach na Discordzie. Link do Discorda znajdziecie oczywiście w opisie. Przypominam również o eventach typu O X, klatki, karaoke, wszystko jest w planie edycji. No i zapraszam oczywiście do gry na Enchancie, ponieważ edycja dopiero co wystartowała. W tym filmie to by było na tyle, no i widzimy się w następnych. Siemanko!